Siema, tutaj Galax, a to jest Repo. Robię intro teraz, bo na filmie go nie ma. Miłego seansu.
Dobra, start game.
Dobra, jest okej chyba.
Dobra, startuj, startuj, synek. Ty, jak się kolory wybiera?
Jak się wybiera kolor?
Masz
A tutaj jest.
A jest!
change color tam.
<laughs> Ja chcę być szybki.
Ja chcę być czarny.
<laughs> Nie, dobra, nie, nie, nie.
<laughs> Nie, będziesz się mylić, będziesz się mylić.
Dobra. Ja sobie zrobię kolorek fajny taki, o. Może być?
O, ten, ten kolor jest bardzo fajny.
Może być.
Ja lubię różowy.
Ty jesteś bardzo męski, Kimir.
Jesteś gejem.
Je- Adrian Zandberg.
Dobra.
To git jest.
Level pierwszy, Mskijanek Station.
Halo?
Ała, moje prawie...
Ej, co, coś jest...
Pigułka!
Lepiej.
A patrzcie Q.
To w ogóle to dobrze chodzi, to jest full sześćdziesiąt u mnie.
Mogę się złożyć.
No. Kliknij Q.
I co ty kli- <laughs> I co ty klikasz?
<laughs> Lewy przycisk, le, lewy przycisk myszy.
<laughs> Ej, puść mnie! A, lewy. Nie!
Pchaj go, pchaj go!
Nie!
Jak się tylko pcha.
Nie!
Lecimy.
Ej, bo ja nie mogę...
<laughs>
Puść mnie! Nie mogę wstać! O, dobra.
Dobra, może zaczniemy grać normalnie. Panowie, co to się w ogóle, jak to działa? Uważajcie, bo ogólnie tu można niszczyć przedmioty i to jest problem.
No shit.
O, jest coś.
Daj to.
Nie.
Eee.
Dzbanek!
O, dzbanek!
Ej, bo to jest... Ciężkie, kurwa.
O jest, czekaj, zostaw to, zostaw to! Nie! A tu będą jakieś potwory czy coś, czy nie?
O, o, co to? Jak stąd? Nie chcę na to patrzeć!
Czy nie?
O, o, co to? Jak stąd? Nie chcę na to patrzeć.
Au, ała, to bije!
A!
Ej, to bije! Z czego ty się śmieje?
Ale, ale śmiesznie zabrzmiałeś!
Ej, już nie ma tego oczka, dobra.
Eee, bruch.
Ale ty śmiesznie brzmiałeś!
O, diament!
Nie wiem, o co chodzi. Ała! O, klaun.
Nie bierz go! Nie bierz go! Nie bierz go!
Czemu?
Nie bierz go!
Co to kurwa jest?
Nie bierz go!
Klaun to... Klaun to...
On jest przeklęty, on jest
Wow!
Zostaw!
Nie, bierz go!
przeklęty!
Bierz go, to jest kasa!
Klaun to klaun, tak? Kasa to kasa.
Przeklęta!
Ale ważne, że pieniądze, tak? Pieniądze się najbardziej liczą.
O, tu coś jest. O, patrzcie, oczko jakieś, kula. Co chce kulą dostać?
Nie chcę. Aaaa! Co to jest?
Gdzie jest?
Co to jest? Co to? Co? Uciekaj!
A! A! Co to było? Zamknij to!
Nie!
Kimir!
Nie mogę biegać.
Kimir! Ej, ej, nie, nie!
Co teraz?
Co to jest?
On tu jest!
Ej, weź spróbuj lecieć.
Matuszka Rosja!
<laughs>
Boję się.
Nie!
Nie!
Nie, nie, nie! A! Nie!
Leć stąd, jedź!
Nie!
Jedźcie stąd, niech on jedzie, niech on jakoś...
<laughs> Jak, ja, ja nawet nie wiem, jak się jedzie.
O, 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 o!
O! Lingangu ligu ligu liłacia lingangu.
O!
Boże, wiedziałem.
<laughs> O Boże! Ojeju, kocham tą grę, już kocham.
O, to, to jest big gra.
Mam jedno H P. Dobrze, jesteśmy w sklepie.
O, this is the shop. Extract items to purchase. No harm last. Here. O!
Co to, co to jest?
Nie kupiło mi.
To co, jeszcze coś... A, dobra. Nie kupiłem jakąś losową rzecz.
No. To znowu rzecz kupiłem, no.
<laughs> Łajk.
Zmarnował nasze całe oszczędności.
sześć tysięcy wydałem, ale kupiłem coś losowego totalnie. Jestem z siebie zadowolony, tak?
Gdzie jest ten shockwave?
Miam, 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 miam. Miam, miam, miam.
Miam, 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 miam,
Gdzie to jest?
Miam, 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 miam.
miam.
Nie ma, jedź. I teraz powinniśmy te rzeczy mieć. O.
No i pięknie.
Co to jest?
Ja to chcę. Kliknij E. O!
Wow.
Dobra.
Let's go!
Muszę brać to? No wezmę. <laughs>
<laughs> O kurwa.
Czy ja umarłem?
Nie tego się, nie tego się spodziewałem.
Dobra, żyję. Mam jedno H P, trochę słabo.
Dobra, bierzemy wózek.
O!
Uuu.
Otworzyć.
Nie!
Kurwa, rozpierdolę całe!
Co ty robisz? Czy ty umiesz otwierać szafki?
Spokojnie, puść to. O, i cyk. O kurde, nie w to nie wlazło.
Spokojnie jak na wojnie. Chodźcie. Pola mocy mam. Siup. Trzeba być delikatnym, tak?
Uj kurwa.
Panowie. O, księga szatana, co tu jeszcze jest?
Co ty mówisz za rzeczy w ogóle?
Goblina mam. Panowie.
Co masz?
Mam goblina!
<laughs> Jaka morda!
<laughs> Dawaj to.
Dobrze.
Tu jeszcze coś jest. Jakieś winko chyba.
Pieseł.
Kurwa, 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 kurwa! Proszę powiedzcie, że wy żyjecie. Wy żyjecie?
Żyje!
A co się z nim stało?
Nie, on żyje, to ja nie wiem. Czy on żyje, to nie wiem.
A co z wózkiem?
Trzeba go wziąć!
Kiciusie.
Ty, on żyje, on żyje!
Żyje!
Wózek trzeba, wózek!
Ja się boję tam iść!
Chodź, chodź, idziemy.
Ja też się
Do
On mnie prawie
boję.
szafki możemy się schować.
zamordował. On mnie prawie zamordował.
Mnie też.
Ale nie, nie było go jak uciekałem, więc.
O, pod łóżko można.
Git, chodź, ale chodź.
Chodź po wózek.
Połów... A!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę!
Ej, chodźcie.
O, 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 gdzie jesteś, gdzie jesteś? On, on umarł.
Chodź tu. Chodź do mnie, do szafki.
Gdzie ty jesteś?
Szybko. Dobra, plan jest taki.
Ej, bo on, on nie żyje.
Musimy wziąć szybko wózek. Tam jest wózek po lewej. Musimy go <laughs> szybko wziąć.
Czy, czy ty jesteś normalny?
Jestem popierdolony, ale musimy go wziąć.
No wiem.
To jest gol tej gry, tak? Chodzi tutaj dziadek za strzelbą. Czuję się jak w Ameryce, ale spoko. Damy radę, tak? Ciągaj go, ciągaj go.
Nie ma go, nie ma go. Bierz, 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 bierz. Tutaj?
Tak. A, tak.
Galax, tutaj?
O! Pięknie. Czekaj! On wróci.
Już jest napisane. To revive a player in repo, you need to bring their head to the extraction site and meet the loot quota.
A, ojoj.
No, to musimy znaleźć, czekaj, <laughs>
No to choć może tam, gdzie go nie było, gdzieś tu. Kurwa. Jak to pierdolnie zaraz.
Kaszka!
Ona się zaraz...
<laughs>
Ja pierdolę. Ale dostał, ale dostał.
Tak, można otworzyć.
Syzyf.
Nie jest diament. No, no wiesz co?
Ale wolny.
On nie wie, on nie wie.
On nie wie. What the fuck?
O!
Dał radę.
Dał radę, mówiłem, że da radę. Dał radę, nie wierzę, że dał radę. Dał radę.
Co za typ? Co za typ?
Jest! Jest!
<laughs>
<laughs>
Nie wierzę.
Ej, bo jest tam w prawym górnym rogu jeden na dwa. To chyba trzeba jeszcze raz.
Co ty mówisz?
Chodźcie. Nie, no nie trzeba. O co tu chodzi? To to chodzi z tym, że jeden na dwa jest.
To co, jeszcze raz musimy chyba.
No, to musimy coś znaleźć chyba, wiecie?
Bo jo.
Chodźcie, chodźcie. A! No i koniec challenge'u. Uważajcie na kaczkę.
Nie łapać jej, wiem.
Pierdolę.
<laughs> Potrącenie, potrącenie.
Uważajcie, uważaj!
Bla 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 bla.
Dobra, chodźcie. O kurwa, on słyszy.
Proszę.
O chuj. Jak zaraz on będzie bez duszy. On tu nas napierdala. <laughs> <laughs> Debil!
Co tam się nawala?
Złapię go za stópki!
Przestań, kurwa.
<laughs> To dobrze.
Pokazać, że jesteśmy męscy.
Weź to.
Chodźcie.
No pewnie, że jesteśmy. Oczywiście, że jesteśmy, tak?
Nie! Kaczka, kaczka! Uciekajcie!
Ona jest chyba grzeczna, dopóki jej tego nie rozjuszysz.
Nie, nie, ona nie jest grzeczna.
Zobacz, wesoło.
Złapią Kimir. Chodź, kaczuszko, pogłaszczę cię.
Hu, hu, hu.
Kaczka!
Nie, ona jest chillowa, tylko nie złap jej.
Chyba?
On już nie. Musi.
Kurwa, drzwi mi się zamknęły przed nosem. Czy wiesz coś o tym?
Ja tam słyszałem odgłosy tej, submarine.
Dziewięć tysięcy!
O kurwa, co ty trzymasz? Ej, to we trójkę.
I...
Dawaj to, dawaj to, bierz to, bierz to, bierz, trzymajcie to.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie to, od różnych stron. No, dawajcie.
Damy radę, tak? Uważaj, kurwa.
Nie no, ja zaraz, zaraz kogoś uderzę, naprawdę.
Co musimy
Czekaj.
Musimy, musimy znaleźć ten pokój do ekstrakcji tym urządzeniem, co
zrobić?
O!
kupiliśmy.
A, dobra, bierz to.
A. Co się stało? Co tak czaro? Niech wypierdala ten dziadek.
Żyje?
<laughs> Co za debil! To się da zabić jakoś. On się sam zaraz zabije.
Głupol.
<laughs> Nie wierzę! Nie wierzę. Ja dlaczego we mnie...
No to chyba Kimir Clip Rip będzie.
To przez Kimira, bo on chciał strzelić Kimira, bo go usłyszał i we mnie strzelił.
Ty, jakie to jest najlepsze Merci? Ja ci powiem, jakie mi zostało, okej?
Mercy, ale to było to takie, to takie bombonierka taka, ta?
Kaczka. Nie, pies nie żyje.
No te różne takie te, jak to się nazywa? No takie, nie wiem jak to nazwać.
No to chyba zielone? Czekaj.
Wypierdalaj!
Ale ja ci powiem, jakie są po prostu.
Ale chodzi mi o...
Synek!
Marcepanowe to od razu odrzucam. Marcepanowe to, to jest najgorszy sort.
Zostaw mnie.
Takie z, z orzechami moje, moje ulubione, takie.
No to już zjadłem te, to nie ma ich.
Aha. Nie, bo myślałem, że ci chodzi o tego, ogólnie o całe opakowanie, bo są różne.
Mam tylko brąz, takie ciemnobrązowe. Ja wiem, no i ja ci teraz mówię, jakie są, okej?
Mhm.
Mogę ci powiedzieć?
Kurwa mać.
No, no, no mów.
Jak ja mam ją wyjebać?
Mam tak, mam mus czekoladowy, mi pozostał, pralinowy,
Mhm.
Możesz mnie zostawić?
yy, kawowy i czarna czekolada.
Jesteś słodziakiem, ale zostaw mnie.
A pralinowy to jaki był?
Typie.
Nie wiem w sumie, jaki to jest. Ja ci powiem, to, to ma taki fioletowy.
A kolor? A to, to chyba też jest całkiem spoko.
Posłuchał się.
Męcę na mikrofonie, w głowie się nie mieści.
W głowie się nie mieści. Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieści.
VAT,
Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany.
Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały. Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Podoba mi się, że to jest, miała być piosenka, wiesz, na covida, że lekarze, żeby wspierać lekarzy, a ludzie zrobili z tego jakieś...
No przykro mi.
Ojej, no trudno, no bywa, tak? Ale blisko było.
Dobra, ale... Dobra, nie było źle. Co, co?
Nie!
Nie! Ej, się.
Co jest?
Ej, o co tu chodzi?
Mogę się napierdalać!
Nie!
A, co tu się dzieje?
Zajebał mi.
Oj, oj. Oj, oj. No niestety, przykro mi.
A, o co chodzi?
King of the losers! Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
Zawsze jest przegrany. Lingan guli guli guli.
Ej, tu nas nie było.
Króla nigdy nie po... Króla nigdy nie pobije i nie taka moja rola. Niech lewita stąd się zmyje na otwarcie parasola.
Nie!
Co wy robicie? No Boże, wy się w ogóle... Wstyd. Jakaś dziwna muzyka jest, boję się.
Nie bój się, jesteśmy...
Zaraz, zaraz wyskoczy dziadek do orzechu.
Jesteśmy
Męce na mikrofonie.
Ej, bo to tam niszczy. Cichutko.
Panowie?
Co? Żyjemy! No to nam niszczy rzeczy. Dobra, chodź, nie bój się. To ma skill issue.
No rozjebało nam rzeczy. Ile my tu mamy?
Nie idź tam, o, ona tam jest.
No ale my musimy tam iść, dobra, to zabiorę chociaż to. Ale to nic nie da. Musimy iść.
Zostaw to.
Ale my musimy to wziąć. Rzeczy nam brakuje.
Rzeczów? No.
Rzeczy w sensie.
No rzeczów tam brakuje, masz rację.
Narzeczonych. Mogę to otworzyć? Nie.
Brakuje nam
To jest półka na, na książki, debilu.
Ej! Widzicie to co ja?
Widzę i, i czuję zaraz.
A!
Ups.
Ej, bo to żyga na nas.
Hej, misiaki.
Nie, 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 nie idź, nie idź tutaj.
Nie idź, on cię obrzyga.
On się obrzyga.
No ale naprawdę. I ładne to jest. Ja bym to przytulił.
Piękne.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
<laughs> Zostaw!
Ej, patrz to.
What the fuck? Skąd miałem wiedzieć? Jak to nas zobaczyło? <laughs> Nie wiem.
<laughs> O co tu chodzi? Dlaczego coś tak na nas patrzyło?
Jak to nas zobaczyło? To chyba nie był safe spot.
Dar, dobra.
O!
<laughs> Ej, zobacz, jak on wygląda.
A, to nie żyje.
Ej, co to jest?
Słyszysz go? Słyszysz go?
Słyszę go, słyszę go. Jak sygnał brzmi.
Um, jak mam się z tego uwolnić, przepraszam?
<laughs> W końcu brzmi jak człowiek.
Ja nawet dwóch zabiję.
Abecadło z pieca spadło. O ziemię się hukło, rozsypało po kątach.
O kurwa!
<laughs> Niech on
<laughs>
Zostaw mnie, śmieciu jebany.
idzie.
To żygasz!
<laughs> On tego nie widzi, prawda? A nie myślałem, że to jest mob.
Wy żeście w ogóle zginęli. O!
A to jest mob.
O!
<laughs>
What the fuck?
Ja pierdolę.
Nie, no! Nie, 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 nie.
Jest.
Dobrze, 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 dobrze.
Jest, dam radę.
Jest, kurwa.
Ja nie mogę.
Tak, tak, tak. Zrespimy się teraz. Tax return. Niech on tam teraz wejdzie. <laughs> Jest, jest.
Nie wierzę.
Jest.
Boże, Sigma.
Ale klaczyk ładny wleciał.
Klasza.
Ale ghost.
Wszystko rozjebał, każdy item.
Idziemy stąd. Chodź. E, tato.
Idziemy dalej. <clears throat> Lecimy do zamku. O nie, teraz co innego. NASA.
E, o, Mac J.
Area pięćdziesiąt jeden.
Cyan Extension.
Dobra, dwa teraz trzeba będzie.
Tak.
Dobra.
O, to jest taki ładny.
Laboratorium.
Tax return, to ja idę po tego e, extraction gun.
Podatek.
Będziemy wiedzieli, gdzie ten, gdzie iść.
Bierz go, no.
<laughs>
Dobra, chodź.
Dziecko!
Czy on zdechł? Ja pierdolę, wierzę w niego. Tam jest głowa pieseła, nie?
Eee.
Nie.
Jestem, wrac... Czekaj.
Nie patrz się, nie patrz się!
Co się stało? O!
Jesteś, Galax.
To ja!
<laughs>
<laughs> Co to było? Ej, problem jest taki, że pieseła nie ma.
Pieseł jest?
O! Idzie!
Jestem.
Idzie!
Jestem.
Tak! Idziemy stąd, szybko. A ekstraktor?
<laughs> Jest. Nie ma ekstraktora, przykro mi.
No to chuj.
Dobra, jebać. Jej!
Yeah.